Siema, tu Santiago, witam oczywiście na G4, kod promocyjny najlepszy na stronie to jest Santi7, z moim kodem masz oczywiście plus 5% do każdego depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Przypominam Ci, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, miej to na uwadze, żeby wejść na stronę, musisz być pełnoletni. Dzisiaj na stronie nowe skrzynki, tak jak widziałeś w poprzednim odcinku, na poprzednim odcinku otwieraliśmy skrzynki limitowane, czyli skrzynki z smokami, które kończą się za 9 dni, jak to nagrywam. Natomiast dzisiaj skupimy się na nowych skrzynkach Bungie, sygnowanych tutaj takim vibe'em GTA. No i mamy 6 skrzynek, które już teraz dodaję sobie do ulubionych. My sobie je przetestujemy na bitwach, natomiast teraz na zwykłych otwarciach myślę, że przetestujemy tą najtańszą za 10 zł, bo myślę, że najbardziej będzie Was interesować. Mamy tutaj nawet noże, mamy tutaj rękawiczki, zobaczymy, co nam poleci. Oczywiście pamiętaj, żeby sobie grać rozważnie, z głową, żeby używać kodu promocyjnego Santi7. No i oczywiście wbijaj z linku z opisu. Mamy teraz fajne 3 skiny. Tutaj wydaje mi się, że tylko ten 5-7 jest, jesteśmy na nim stratni. Tak, i na niego jest 60%, więc to jest typowo 60 na 40. Zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co da skrzynia za 10 zł. Mamy fajne teraz 4 skiny. No i z tej skrzynki mamy profit 15 zł. Jeszcze raz sprawdźmy. Tym razem Banana Cannon też 3 na 5, fajnie. Jeszcze raz. Sprawdźmy, co teraz nam poleci. Mamy fajną MP9. Ja sobie ją zostawię, zobaczę tylko jaki stan. Well worn. No dobra, to jednak ją sprzedam. Jak była Field Tested, to bym ją wziął, wypłacił. Ale jak well worn, no to niezbyt ją chcę. <laughs> Jak mam być szczery. No prawie Good Knife wypadł. Jeszcze raz sobie ją otworzymy i przejdziemy na bitwę na wszystkie te skrzynki. Zobaczymy, które są najlepsze, które rzucą jak najładniejsze skiny do gry CS2. Oczywiście zanim to przypomnę Ci jeszcze o dziennej skrzynce, którą możesz otwierać co 24 godziny. Czym wyższy poziom tej skrzynki masz, tym lepsze są w niej rzeczy. Ja mam szósty i dzisiaj już otwierałem, będę mógł za 19 godzin kolejny raz otworzyć. No i oczywiście też skrzynki za expa są na stronie. Czym tutaj więcej, lepszy masz level, tym dostajesz lepsze klucze od skrzyni Rust do skrzyni Diamond. No i jak masz klucze do skrzyni diamentowej, no to możesz taką skrzynkę otwierać co 6 godzin. Lećmy na bitwę, czym prędzej, czym prędzej, stwórzmy bitwę, dodajmy ze skrzynek ulubionych. No i tak, myślę, że po 3 każdej będzie opcjonalnie, może coś zrobimy dwie bitwy na te skrzynki, raczej na pewno, więc... O kurczę, to naprawdę droga inwestycja jest, bo <laughs> bitwa kosztuje 3 koła. No dobra, zróbmy sobie na dwie osoby, liczmy na to, że uda się wygrać. Miejmy taką nadzieję. Oczywiście bitwa też ryzyko, że może wygrać nasz przeciwnik, ale oczywiście kibicujemy lewej stronie, czyli mi. Zobaczymy, które te skrzynki są najlepsze. Mamy tutaj, pierwsza to jest w ogóle chyba Ginolda. Tak, te 6 pierwszych to są Ginolda. Fajny skin dla nas. 32 zł. O, ze skrzynki za dychę to bardzo fajnie. Kolejna, niestety nic.
I trzecia Gold Fury. Uwaga, dla nas, fajnie. Wygrywamy o 4 dychy z nim. Póki co prowadzimy. No i teraz znowu Ginolda. Tej skrzynki nie znam. Nie wiem, jakie to są procenty, ale sprawdzimy, czy coś poleci. O, tego TK używam w ogóle. Jest bardzo fajny, taki niebieski, bardzo mi się podoba. I dla nas MK, fajnie. Prowadzimy już trochę więcej. No ale też ceny skrzynek się zwiększają, więc będzie coraz, coraz lepiej, mam nadzieję taką. Leci dla nas USP, kolejna skrzynia. Mamy kosę ze skrzyni za 6 dych. Mamy kosę ze skrzyni za 6 dych. Przypominam, mamy kosę za 60 zł, teraz trafiłem. Więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jak za skrzynkę, to jest skrzynia bandury teraz leci. No i poprzednie też były takie banduraskie troszkę. No i mamy jeszcze kolejną za 120. Niestety tutaj nic, ta chyba bardziej ryzykowna skrzynia na farta. No i ostatnia skrzynia. O, arcydzieło trafił. Masterpiece dla niego. Niedobrze. No i lecimy ze skrzyniami Merganiego. Najpierw Street Legends, potem będzie Tropical Rush. I zobaczymy, czy uda nam się coś trafić. Jest dla nas piękna WP, kiedy się używałem. On natomiast ma też dobrego skina, bo w StatTraku jest to MP9 i praktycznie o wartości AWP. No i teraz w ogóle wysunął się na prowadzenie. Tropical Rush, proszę o coś pięknego. Jest rękawiczki mamy. Pierwsze rękawiczki dla nas za 1000 zł. Oby się to nie popsuło. Oby się to nie popsuło. Dwie skrzynki do końca. Tym razem nikogo. I ostatnia, najważniejsza. Nikogo. Chyba wygraliśmy. Nie wiem, czy jest duży profit z tej bitwy. No i jest profitu jakieś kilka stówek, 4 stówki profitu. Całkiem, całkiem spoko. Ja sobie te skiny skontraktuję, te najlepsze. Zobaczymy, co nam wypadnie z kontraktu i zrobimy sobie jeszcze raz podobną bitwę. Sobie te najlepsze skontraktuję, zobaczymy, co nam wypadnie. Mamy kontrakt za 300. No i mamy takie widełki przedmiotu, którego otrzymamy. Podpisujemy ten kontrakt, zobaczymy, co otrzymamy. No niestety na tym kontrakcie jesteśmy stratni. Stworzę jeszcze jeden, chociaż to może jest za duże ryzyko, żeby to robić, ale sprawdźmy. 2000 kontrakt, oby coś fajnego proszę. No dzisiaj mi średnio oddaje. Ja sobie to sprzedam, już nie będę dalej ryzykował z kolejnym kontraktem, ja sobie to sprzedam. A przejdźmy na bitwy, przejdźmy na moje bitwy. Zróbmy sobie już taką samą bitwę. Tylko sobie po jednej skrzynce odejmiemy, żeby mi jeszcze coś zostało, widzowie. Jakieś skiny przydałoby się wypłacić. No i zróbmy tym razem na 3 osoby, więc no większa szansa, że może wygrać ktoś inny niż ja, ale oczywiście też więcej skinów będzie do wygrania dla osoby, no, która wygra, tak. <laughs> Trochę jestem zmieszany dzisiaj, ale też przez godzinę, w której nagrywam, więc sorry. Dobra, pierwsza to jest skrzynia za dychę. Na razie nic. Druga za dyszkę.
Okej, nasze bardzo dobre będzie. Tak, 5 dyszek, ładnie, jak na skrzynię za dychę, mega fajnie. Dwie dyszki skrzynia. Dla każdego w ogóle oddało. Fajnie. Dla każdego. Kolejna. Dla mnie fajny skin chyba. A nie, sorry, pomyliłem się. Myślałem, że to jest ten Desert Strike. Skrzynia za 6 dych. Teraz leci od bandury. A, to ta skrzynia, z której dropnęliśmy kosę wcześniej w ogóle. Jaki to był procent na tą kosę? Z ciekawości. 0, ponad pół procenta. Okej. No i teraz kolejna bandura, tutaj w pierwszej nam bardzo ładnie poleciało. Teraz też Cerberus, więc też nasze. No i te najdroższe teraz, od Merganiego. Jest kosa, pięknie. Flip Knife Forest DD Pad. Kolejna skrzynia. Też dla nas, ale tutaj bez szału. No i dwie najlepsze, dwie najdroższe skrzynie. Jest talon! Mamy talona, widzowie, więc to jest bardzo duże prowadzenie na naszą korzyść. I ostatnia skrzynia. On trafił rękawiczki, czy to go uratuje? Czy to go uratuje przed porażką? Nie uratowało go. Wygrywamy tą bitwę i naprawdę mega profitowa bitwa na trzy osoby. No i super, mamy fajne skin do gry CS2. Ja sobie zaraz coś wypłacę ze swojego ekwipunku na G4. Pamiętaj, że ty jak jakiegoś fajnego skina trafisz na G4, to też nie ryzykuj, wypłać sobie coś. Ja dzisiaj sobie wypłacę Death by Kitty i zobaczymy, jaki ten skin jest w grze. Zaraz sobie obczaję. Pamiętaj, żeby sobie odbierać jedną skrzynkę i skrzynki za expa. Pamiętaj, że najlepszy kod na stronie to jest Santi7 plus 5% daje Ci do depozytu i skrzynia na start Milspeka. No i przypominam Ci, że strona jest dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie przeznaczona. Miej to na uwadze. Pamiętaj o evencie, który ciągle trwa. Możesz sobie zdobywać walutę eventową w postaci gemów i później wymieniać w trybach eventowych, takie jak Game Case, Destiny Case albo Ranking. No i tą walutę otrzymujesz też przy ewentualnych wpłatach z kodem Santi7. Oczywiście nie namawiam do wpłacania, ale informuję, że jest taka opcja. 5000 dodatkowo waluty eventowej dostajesz. No i oczywiście wiele metod płatności na stronie, czy to dla Polski, czy to dla innych krajów. Masz wiele metod płatności. No ja to preferuję ogólnie skiny, więc skinami też fajnie jest sobie coś wrzucić z kodem Santi7. Wbijaj na Discord na konkursy, pamiętaj o właśnie konkursach, które są na Discordzie codziennie i skomentuj ten film. Trzymaj się, na razie, cześć.